Myślę, że to nie jest głupia rzecz.
Czy pokusiłby się pan o ocenę obecnej sytuacji politycznej w naszym kraju?
Pani żartuje. Jeszcze wykraczę <laughs> i mnie ogłoszą pytią albo coś. Nie, no wie pani, to jest sytuacja jest dosyć skarlała, bo jesteśmy rządzeni przez karłów politycznych, no to jest od wielu lat. Mądrzy ludzie albo z dużą wiedzą, albo z dużą świadomością nie mieszają się do polityki, bo wiedzą, że będą stali na przegranych pozycjach. Nawet jeżeli ich się weźmie z jakimiś intencjami, to później ich się udupi gdzieś tam. Dowodem na to był przecież ten z budki suflera. O Jezu, skleroza mnie dopadła, widzi pani to w Braniewie, naprawdę. Teraz nie będę pamiętał, jaką granicę macie zaraz obok. Krzysztof Cugowski. On przecież przez moment był senatorem i później powiedział, że to była jedna z największych pomyłek w jego życiu. Bo on do tego senatu szedł, bo myślał, że coś zrobi, bo o pieniądze mu nie chodziło, bo ma. Natomiast okazało się, że niczego nie zrobi, niczego nie zwalczy, bo tam, czy o nic nie zawalczy. O. Dlatego, że tam po prostu ten ich świat polityków jest tak poukładany w takie inne pudełka, których my nie za bardzo rozumiemy i nie chce nam się otwierać, że nie chcę prorokować. Moim marzeniem jest to, żeby ktoś w miarę mądry nas przeprowadził przez te morze i koniec.
Proszę powiedzieć, czy spotkał się pan kiedykolwiek w swoim życiu z naciskami lub prośbami o odrobinę delikatniejsze teksty albo o wyrzucenie czegoś ze swojego repertuaru?
Wie pani, no oczywiście, nie. Nawet wiele razy. Mało tego, muszę pani powiedzieć, że to się odnosi i do obecnych czasów. Dlatego, że kiedy zaczął się tak zwany podział łupów w mediach publicznych, do tego czasu ja miałem felietony w różnych rozgłośniach radiowych. Właściwie w 17 rozgłośniach radiowych nadawałem, na prawie całą Polskę. A tutaj byłem w Radio Olsztyn, miałem codzienne felietony od poniedziałku do piątku, w Warszawie w Radio dla Ciebie, później Radio Gdańsk, Radio Merkury, praktycznie wszędzie. Później jak doszedł PiS do władzy i Liga Polskich Rodzin i Samoobrona, to w wyniku podziału łupów Radio Olsztyn trafiło do Ligi Polskich Rodzin, to na dzień dobry mnie wywalili, bo to nie było siły. W tydzień później w Radio dla Ciebie warszawskie trafiło dla Samoobrony, no to w tydzień później już nie było mnie w Radio dla Ciebie i tak wylatywałem z tych wszystkich rozgłośni. A Efekt końcowy jest taki, że od 2 lat nie ma mnie w telewizji publicznej, dlatego że w którymś momencie sam się wypisałem. Ogłosiłem bojkot przed kabaretonem 2 lata temu, że nie ma sensu po prostu, <clears throat> dlatego że z byle czym nie chcę tam trafiać. Bo, wie pani, za bardzo cenię siebie i za bardzo cenię tę publiczność, która przyszła dzisiaj tutaj na takiego Maxa. I oni, zdaje mi się, że oni przyszli dlatego, że wiedzą, że nie daję dupy po prostu, wie pani. No nie mam powodu. Ja nie jestem, nie chcę być bogaty, bo, że tak powiem, nie ma kultu pieniądza u mnie i w moim otoczeniu najbliższym. Więc tyle, co zarobię, to mi wystarczy. Natomiast mam w granicach prawa tego, którym żyję, jestem człowiekiem wolnym. Nikt nie jest w stanie mi niczego narzucić i wydaje mi się, że to jest w sumie największe osiągnięcie, jakie udało mi się. A to, że komuś, wie pani, przeszkadza, no to zawsze będzie komuś przeszkadzało. Artyści, którzy odpowiadają wszystkim, to są artyści, którzy mówią o niczym. Nie wkurzają nikogo. Zawsze ktoś trzeba nadepnąć komuś na odcisk po prostu. Nie ma takiej siły. No. Bo tak jest skonstruowane życie.
Panie Krzysztofie, chciałabym jeszcze poprosić o jakieś przesłanie dla naszych widzów, dla mieszkańców Braniewa. Czy jest to możliwe?
Aby do wiosny. <laughs>
<laughs> Bardzo dziękuję w takim razie i mam nadzieję do następnego zobaczenia.
Jak będzie cieplej, to będzie lepiej od razu, naprawdę. Niech mi pani wierzy, ja w grudniu pamiętam, jak rozmawiałem z synami, mówiłem, aby do wiosny. Wie pani, później w styczniu zacząłem mówić, Boże, żeby mróz zelżał do 8, jak ja tak 7 chociaż. Człowiek zawsze idzie wtedy tak na jakąś ugodę z życiem, żeby tylko troszeczkę. No ale teraz już mróz odpuścił, to znowu możemy wrócić do wersji aby do wiosny i tego Państwu i sobie życzę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie, kłaniam się.
Pod wieczór dobrze było, gdy na polu pełnym zbóż z diabłem się spotkał dobry pan i jego anioł stróż. Diabeł był zdrowy jak ten ryc, po prostu czarno spał. Anioł zalany w drobny mak na nogach ledwo stał, na nogach ledwo stał. Chłop, gdy usłyszał pański głos, poprosił ich na stronę i poczęstował z flachy wprost wybornym samogonem. Pociągnął zdrowo anioł stróż i flachę panu dał, a czar do gardła nie lał nic, a czart się tylko śmiał, a on się tylko śmiał. Robotnik, co z roboty szedł przez drogi asfaltowe, wyciągnął z torby chleba pół i tyleż wyborowej. Pociągnął zdrowo anioł stróż i flachę panu dał, a czar do gardła nie lał nic, a czart się tylko śmiał, a on się tylko śmiał.